Siema, kontynuujemy Two Point Campus. Zaczynamy nowy kampus, Pizzaland. Zobaczymy.
There is so much to learn in the
Dobra, tego nie słucham. Możecie sobie zatrzymać.
Staff are reminded to be inspirational.
Dobra, a ja jeszcze tylko chcę coś zobaczyć. Ustawienia. Dobra. Dobra. Tutaj ten. I tak mamy. Salę wykładową pierwszą. Dobra, mamy salę. Dobra. Salę mamy.
Doctor, return to the hospital. Thank you.
Śmietniczek. Tutaj możemy to. Kwiatuszek jakiś. Jakieś badziewia. Dobra, jakieś badziewia to ten. Tutaj dać to. Damy do szóstego radę. No już praktycznie mi nic nie idzie.
Skills are non-transferable.
O, jest do szóstego. Pięknie. Kuchnia wytrawna. Gdzie ona jest? O, tutaj jest. Dobra, to budujemy kuchnię wytrawną.
A, bo to jest 6. Na 6, dobra. Tutaj budujemy. Proszę bardzo. Mamy. Teraz musimy to postawiać. Damy to tutaj.
Students are reminded that there's no such thing as free time.
Jakieś ogórasy. Tutaj szafeczka, książeczka. Jeszcze. Śmietniczek to tutaj w rogu, jak zawsze. Pięknie tutaj przy wejściu mycie rąk.
I hope you've taken your medication because it's time for the Harrison Wolf Show here on 2 Point Radio.
Kwiatuszek.
And it's gonna be a wild ride.
I zdjęcia teraz, jak plakaty.
Yo, yo, and hello.
Jakieś tam plakaty.
It's Harrison Wolf coming at you with the dulcet sounds of the underground.
W kolei dajemy te plakaty.
We've got a good one for you today, but first, I should probably turn some lights on.
Okej.
Fully Enlightened Radio, coming up next.
Piąty jest. No, uda mi się? Udało mi się do szóstego.
Staff are reminded that dogs don't eat homework.
Dobra. Do szóstego jest. Tutaj jeszcze byśmy musieli nauczyciela zatrudnić. Proszę bardzo. Nauczyciel jest. A tutaj zrobimy nim dormitorium. Czekajcie, czekajcie, bo ja chcę łóżko na pewno walnąć nim. Łóżko, szafka, łóżko, szafka, łóżko, szafka.
Visitors should be checked in and then removed immediately.
Ok. Teraz jeszcze tutaj nim chcę postawić na pewno. Tutaj.
Myślę, że będzie git na tyle osób. Tutaj macie biurka. Oj. Biureczka. Tu jakieś notatki. Tutaj bym mógł nim takie coś nim postawić, szczerze mówiąc.
University gives you a bright future and clouds it with debt.
O. Pięknie. Śmietniczek tutaj. Hop. Krzesło, nim jest takie coś potrzebne. Dobra, dajmy nim tron.
A lot of people ask me, Harrison, what can I do to be more subversive? And I say, first things first, you gotta throw out that question.
Mycie ten, parówki.
There's nothing less punk than asking for instructions.
Okej. Czy jeszcze coś?
You gotta take out the toy, burn the manual, and use the box to make yourself a groovy fort.
Aha, dywan. Dywan, jakieś plakaty mam.
That being said, today I'll be dishing out some details on how to be a more subversive you.
Podwieszamy te plakaty. Kurde. Nie wiem, czy my za dużo tych plakatów nie mamy.
Education is non-refundable.
Dobra, 8. poziom. Dobra, na razie 8. poziom jest git. Ciekawe, czy się da coś takiego zrobić. Kibelek tutaj. A, nie da się. No dobra. Tutaj postawimy to. Tutaj umywalki. No, raz. Dwa. Trzy. Uda nam się? Nie. Dobra. Trzy umywaleczki, proszę bardzo.
Hard work may or may not pay off.
Tutaj będzie jakiś kwiatek. Tutaj do dezynfekcja. Nam się jeszcze coś uda. No nie wiem, czym jeszcze mocniejszy by. Może kwiatka położę. O. Jest na piątym.
Prysznic mi by się przydał, szczerze mówiąc jeszcze. To jeszcze prysznic bym tutaj tak walnął. Takie.
Frequently asked questions.
Się zmieści trochę.
Yes, we are testing you.
Tak po obu stronach będzie. O. Tu bym musiał... O. Ładnie nam to wychodzi, panie. Mi się podoba. Mi się to podoba. Oj. Ojej. Dobra, tu nikt nie będzie widział ich.
Hey, roll with me here. Breakfast is a concept.
Aj.
You think it's real, but it's just another lesson taught to you by the man in an attempt to structure your day.
No, na piąty poziom myślę, że wystarczy.
That's why when I wake up, I like a big bowl of pasta and a tall lemonade.
Pięknie. To są prysznice, kabina, ta.
Take that, establishment.
Ładnie, ładnie.
Frequently asked questions. Your food is cold because the oven wasn't on.
No i potwierdzam. Rozpocznij rok. Rozpoczynamy rok, proszę Państwa.
Now taking students for gastronomy.
Zobaczymy, jak kuchenkorze nam wychodzą. Porcja dla jednej osoby. Rozumiem, że chcesz jak najlepiej uformować swoich studentów, ale ich oceny nie będą zawsze rosły jak na drożdżach.
Welcome, new students. We're more afraid of you than you are of us.
Kiedy jednak z moich kucharzy potrzebuje pomocy, wysyłam resztę do domu i mówię do niego bardzo głośno i wyraźnie.
Welcome to the start of a new year. I'll be your host. Hello.
Niektórzy może uznają to za przesadę, ale odrobina niepodzielnej uwagi potrafią zadziałać cuda. Polecam Ci zbudować sali do zajęć indywidualnych. Okej. Proszę bardzo, salę do zajęć indywidualnych. To jest do nauki? Nie. Tutaj jest. Proszę bardzo. Zbuduj pomieszczenie do sali indywidualnej. 3 na 3.
Dobra, zbudujmy takie
Students are reminded to have the time of their lives.
mniejsze pomieszczenia. Tutaj śmietniczek. Tutaj kwiatuszek. Tutaj myju, myju ręce. Tutaj. No proszę, tutaj za dużo nie możemy też zrobić. Niech oni się podglądają nawzajem. No dobra. Jest. Studenci mogą brać udział w zajęciach indywidualnych, podczas których nauczyciel skupią na nich całą swoją uwagę.
Oh, I don't know.
Dzięki temu studenci mogą nie tylko nadrabiać zaległości, ale czasem też wręcz wyprzedzać grupę.
Where do I start? D. Feeling a bit lost, you know. Orb. I could really do with a sense of purpose.
Do zajęć indywidualnych niezbędne jest nauczanie wykwalifikowanego w nauczaniu kursu, na którym uczestniczą studenci.
Foundation. Who needs purpose when you've got the orb?
Okej. Czyli co? Czyli to?
Students are reminded that I'm not your mum.
Tak. I tu muszę go zatrudnić. Jak najbardziej. 11 kafli zarobiliśmy. Więc jest w porządku. Nasi uczniowie tutaj już się zakwaterowali, widzę. Super. Cieszy mnie to. Jak najbardziej mnie to cieszy. Jakie my mamy zadanie teraz? Miej studenta, który ukończy sesję zajęć indywidualną. No proszę bardzo. No coś chcą od nas. Bibliotekę chcą. No tak. Biblioteka. To myślę, że tutaj postawimy taką bibliotekę.
Warning, stupid questions will make you look stupid.
A, tylko że 3 na 3. No to tutaj sobie zbudujemy. Chociaż biblioteka by mogła być większa. Taka. Dobra. Tu macie bibliotekę.
Chcę to wszystko postawić na razie. I zobaczyć, czy się to zmieści mi tu. Tak to mamy. To są bardzo wielkie rzeczy. Studenci źle się bawią, jedzenie takich nie będzie im smakował.
Announcement. Hitting the books doesn't mean what you think it means.
Podaruj im smakowych doświadczeń, urządzając dla nich imprezy. Okej. Na razie imprezy to muszą poczekać. Ja bym myślał, poczekam z tym wszystkim. Tak myślę, że nie ma co się też śpieszyć z tym wszystkim. Tutaj jakiś kwiatek na środek. To też wiem, że no dawaj ten jeden poziom. No, mamy. Dobra. Tutaj musi być
Clothes are a great way to express your individuality.
asystent.
Some people go to a lot of effort, but I can dig that.
No to myślę, że ten.
There was a time when the Wolfman spent a lot of time on his outwardness.
Tutaj, proszę bardzo. Dobra, umieścimy na pewno.
But that all changed when I accidentally put on mismatched shoes the morning after a party, and the compliments started rolling in.
Umieść. Gdzie tylko tu umieścić?
I've gotten dressed in the dark ever since. Just you, the void, and something that could be a sleeve or a trouser leg.
Tutaj będziecie tak pod fontanną. Będziecie się...
Live dangerously, my dudes.
Janitor required in lecture theatre.
Aha, zbuduj klub studencki. Teraz mamy. Klub studencki. A gdzie to będzie? Jest, klub studencki. Tylko ja wiem, że to chyba będzie duże. Więc tutaj sobie ułóżmy. Tu się zmieści. Zróbmy nim 5 na 5. O, dobra. Tutaj bar. Przy barze kilka stolików. O.
If it's not on your CV, it didn't happen. Not to
Dobra. Tutaj jakiś... Może tak ustawmy? O. Kolejny. Tutaj. Tutaj jakieś lotki będą mogły być. Szafa grająca. Szafa grająca to tutaj by się... O. Tutaj by się przydała. Lotki mają. Tutaj ten, tu śmietnik. Aha. No to tutaj niech będzie ten śmietniczek.
Tuition fees are expensive and education is priceless.
I tutaj będą sobie jedli. Mogę jeszcze sobie konsolę postawić, żeby sobie coś grali. Czy ja chcę ten? A niech sobie tak... O, ja już wiem, co nawet zrobię. Takie coś. To będzie dla studenciaków dobre. Loża VIP, ale chyba nic z tego. To jakieś pierdółki. 8. poziom. Tutaj gitarka. O, pięknie. Czy to drzewko ulepszy mi? Trochę. Ale jeszcze bym sobie okno walnął.
I like to do one thing every day that chills me to my core. It puts the key in anarchy, or it's the key to anarchy or something.
Tutaj jest tak zarąbiście. Dawaj.
Anyway, it's important.
No, mamy 9.
This morning, I ate some chocolate mousse that had been on the counter for days.
poziom, to będą zadowoleni.
Was I scared? Of course I was.
A, i tu muszę zatrudnić kolejnego.
I pushed the limits. I've broken the rules. They don't want you to eat the warm mousse, my friends.
Wydarzenia.
And isn't that reason enough?
Wydarzenia są pomocne w utrzymaniu zdrowej równowagi pomiędzy parcelami a rozrywką.
Plagiarism is not a belief system.
Pracą a rozrywką. To także najlepszy sposób, by uszczęśliwić ludzi na kampusie. Można zorganizować mnóstwo ciekawych atrakcji. Okej, ale ja bym chciał jeszcze zatrudnić tutaj na pewno jakiegoś człowieka. A, i jeszcze, żeby tutaj mi porządek trzymał. Tutaj jakiś facet. Dobra, zaplanuj wydarzenie. Tylko jak ja mam to zaplanować?
Wybierz pomieszczenie i użyj przycisku zorganizuj wydarzenia. Ok.
Frequently asked questions.
Aha, tutaj.
No, I will not be your friend.
I zorganizuj. Jak będziecie chcieli. W najbliższym roku. Tam zyski, jest spoko. Tutaj będziecie mieli takie coś do siedzenia, panowie. O, proszę bardzo. Myślę, że zarąbiste to będzie. No i jest imprezka w Radio SK.
Students are reminded to be in two places at once.
Jakieś ławeczki. Proszę. Imprezka. Dobra. To można przyspieszyć tą imprezkę. Bo i tak czekamy na dalsze wydarzenia. Zobaczymy, co dalej. Impreza okazała się wielkim sukcesem. Nic podobnego nie wydarzyło się na kampusie od wielu lat.
Students are reminded that some grades are personal.
Dni studenckie na pewno docenią twojego starania. Pamiętaj, że na kampusie można zorganizować wiele, wiele różnych wydarzeń.
Questions are a great tool for unraveling the mysteries of life.
Postaraj się, by ten rok akademicki
Questions like, where's the bathroom?
nie wiał nudą.
And can I have a bite?
Okej.
But questions can also daze and confuse.
To tyle. Zakończyliśmy przygotowania. Teraz jedyne, co można zrobić, to <clears throat> zmierzać wszystko ze sobą i mieć nadzieję na jak najlepszy rezultat.
Next time someone puts you on the spot, throw it back at them with a, I don't know, do you? Whoa, man, that'll change a person.
Nie mogę się doczekać, aż spróbuję studenckiej kuchni. Wspominałem, że to ja <clears throat> siedzę na konkursie powodzenia. Okej.
I teraz tak. Myślę, że
Unattended sandwiches will be eaten by me.
czas najwyższy chyba zakończyć to. Taki... Będziemy kontynuować w następnym odcinku, myślę, bo kolejne na pierwszą gwiazdkę zrobimy w nowym odcinku. Tak myślę, że i to wprowadzenie po prostu było w miarę długie. I na razie ja kończę. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.